My nie musimy nic udawać, panie redaktorze. Karol Nawrocki jest sobą, Karol Nawrocki jest katolikiem, czego się nie wstydzi, o czym, o czym mówi jasno. To raczej ta druga strona może zacząć się teraz zastanawiać, w jaki sposób to wykorzystać. Oczywiście, że człowiek jest czasami zmęczony, to jest też kampania wyborcza, to jest taki maraton, tam są raz lepsze, raz gorsze chwile, czasami jest człowiek smutny. Doszedł do tego momentu, kiedy, kiedy naprawdę otrzymał ten, kiedy ma w sobie ten format prezydencki, bo ja to też zauważyłam podczas debat, bo my też się nie znaliśmy, też go poznałam w grudniu yy, i, i teraz widzę, że to jest zupełnie inny człowiek, że on się naprawdę, że on się naprawdę zmienił. Sondaże sondażami, trzeba robić swoje. Na pewno kluczowy będzie tutaj elektorat Konfederacji, nie ukrywajmy. Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu, witam bardzo serdecznie.
Kłaniam się. Dzień dobry, dzień dobry pani rzecznik. Jak, no, to jest wydarzenie, które również ma swój, bym powiedział, cień polityczny. Jest istotny w perspektywie kampanii wyborczej, no ale także w perspektywie ludzkiej. Jak państwo przyjęliście to w sztabie, to, że akurat w trakcie kampanii na finiszu wydarzyło się, wyda, no, zdarzyła się śmierć Ojca Świętego.
E, tak, raz jeszcze dzień dobry, panie redaktorze. E, no, wydarzyło się to wczoraj, w poniedziałek wielkanocny, tak więc e, sztab nie pracował w tym czasie, wszyscy...
W bardzo symbolicznym momencie swoją drogą.
Tak, w bardzo symbolicznym momencie wszyscy, wszyscy odpoczywaliśmy, zarówno kandydat, jak i sztabowcy, więc, więc tutaj absolutnie się polityką nie zajmowaliśmy. Jeśli chodzi o takie kwestie, oczywiście ze smutkiem przyjęliśmy tę wiadomość. Jeśli chodzi o takie kwestie techniczne, to, to pan redaktor wie i państwo, że, że planowaliśmy, już, już też tutaj się pojawiły w moim kierunku takie pytania, co z konwencją, która miała się odbyć w niedzielę, to tutaj tylko krótko mogę udzielić takiej odpowiedzi, że czekamy po prostu na datę pogrzebu, czekamy na to, co się wydarzy. Wiem, że Biuro Prasowe Watykanu poinformowało o tym, że pogrzeb odbędzie się najprawdopodobniej w piątek lub jest jeszcze, lub jeszcze wchodzi w grę sobota lub niedziela. Tak więc no, czekamy na tą informację i, i, i potem będziemy podejmować jakiekolwiek działania, jakiekolwiek kroki, jeśli chodzi o ten harmonogram wyborczy. Z tego, co czytałam w przekazach medialnych, no to dzisiaj rano taka informacja się ma pojawić. No i wówczas myślę, że zbierze się sztab i dalsze decyzje będą podejmowane. Tak jak powiedziałam, to był okres świąteczny. Duże zaskoczenie, bo przecież też widzieliśmy Ojca Świętego jeszcze w niedzielę wielkanocną. Rzeczywiście miał, miał te problemy ze zdrowiem, ale wydawało nam się, że że wyszedł, mówiąc kolokwialnie, na prostą. Prawdopodobnie przyczyną był udar, z tego co czytałam, no, czyli też, czyli też no, coś, co właściwie może spotkać każdego, niezależnie od wieku. Tak więc no, myślę, że, że duży smutek, no i też duże zaskoczenie mimo wszystko, mimo tych problemów zdrowotnych.
No, pojawiały się, się też takie komentarze, że Ojciec Święty wybrał misję ponad zdrowie, czyli nie posłuchał lekarzy i zdecydował się no, zaryzykować jeszcze swoim zdrowiem, jakby przedłużyć, no, być może skrócić swoje życie, ale e, no, twardo wykonywać swoje obowiązki do końca.
No, panie redaktorze, tak jak powiedziałam, chyba nie znamy jeszcze tej oficjalnej przyczyny śmierci.
Tak.
Jeśli był to udar, to, no to tak jak powiedziałam, też, też tutaj no ciężko mi mówić o kwestiach medycznych, nie jestem lekarzem, no ale udar może spotkać no, no, każdego właściwie, niezależnie od wieku.
Pewnie, pewnie tak.
Jak no, wiem, że w takiej sytuacji czasami krytykuje się tego rodzaju pytania, ale trwa w Polsce kampania i to jest tak ważne wydarzenie, że ma wpływ na kampanię. Jak państwo to odczytujecie? Z jednej strony ona będzie musiała być przez jakiś czas stonowana, a obydwie strony no, szykowały się do spektakularnych wydarzeń. Państwo do konwencji, e, strona rządowa popierająca Rafała Trzaskowskiego do koncertu, który wiadomo, że jest tak naprawdę realnie elementem e, kampanii wyborczej. Natomiast no, w tej sytuacji obie strony muszą się wyciszyć trochę. To chyba jest trudne w kampanii.
No, panie redaktorze, tak jak powiedziałam, jeszcze, jeszcze nie było czasu, żeby porozmawiać tak sztabowo na ten temat, ponieważ wydarzyło się to wczoraj w Wielki Poniedziałek, ale ja myślę tak czysto po ludzku, że są jednak sprawy ważne i ważniejsze. To, czy trzeba będzie przełożyć konwencję, czy też nie, no to jest kwestia drugorzędna na pewno.
Ale
Na pewno, jeżeli tak trzeba będzie, to zrobimy, a, a uważam, że tutaj należy, należy po prostu zachować się godnie w tej sytuacji. Jesteśmy jednak krajem katolickim, no ja również osobiście, również nasz kandydat jest chrześcijaninem, jest katolikiem, więc, więc my na pewno z naszej strony zachowamy się właściwie. Nie wiem, co zrobi druga strona. Pan redaktor wspominał o jakimś koncercie, tak?
tak, ma być duży koncert pod Stadionem Narodowym, ale, ale jeszcze wracając do państwa e, strony i obozu.
No to zobaczymy, zobaczymy, co się stanie. Mhm.
E, no znowu tutaj e, pozwolę sobie jednak w tym politycznym kotle mieszać przy tej okazji, ponieważ no, to jest wydarzenie, które ma wpływ. I czy pani też zastanawiała się nad tym, jaki to może mieć, czy, można, czy, to, czy śmierć papieża w, w sytuacji kilku tygodni, bardzo krótkiego okresu przed wyborami może mieć jakiś wpływ na wynik?
Mhm.
No, wydawałoby się, że to jest, przykro mi, że to no, brzmi to bardzo cynicznie, ale to jest wydarzenie, które ma wpływ. Ten okres najbliższy, kiedy ludzie będą wracać do życia duchowego, skupiać się na tych sprawach, powinno bardziej sprzyjać kandydatowi konserwatywnemu.
No, pan redaktor powiedział o powrocie do życia duchowego. Jeśli chodzi o kandydata konserwatywnego, również jak pan, no podejrzewam, określił Karola Nawrockiego, no to my nie musimy nic udawać, panie redaktorze. Karol Nawrocki jest sobą, Karol Nawrocki jest katolikiem, czego się nie wstydzi, o czym, o czym mówi jasno. To raczej ta druga strona może zacząć się teraz zastanawiać, w jaki sposób to wykorzystać, ponieważ no ja przecież przypominam sobie wypowiedzi Rafała Trzaskowskiego, który wraz z żoną mówił o tym, że nie posyłają dziecka do komunii, przecież który, no właśnie, to się bardzo zmieniło, który przecież nakazywał ściąganie krzyży z urzędów, a teraz podczas kampanii wyborczej, przykładowo, kiedy, kiedy odwiedzał jakąś miejscowość w górach, no to odbierał obrazek świętego Floriana.
O, to się bardzo zmieniło.
No widziałam też w mediach społecznościowych, że jego żona przygotowuje święconkę, więc jeśli chodzi o jakieś takie ruchy i, i kalkulowanie, no to myślę, że teraz sporo do myślenia ma druga strona. My jesteśmy naturalni i robimy swoje.
Lepszy jeden, lepszy jeden nawrócony grzesznik niż tysiąc sprawiedliwych.
Jeżeli to jest autentyczne, to tak.
Być może, być może e, Rafał Trzaskowski w swojej religijności jeszcze was minie e, do czasu tej kampanii, ponieważ ewolucja, ewolucja, ewolucja jest błyskawiczna i dla wielu osób rzeczywiście zaskakująca.
Na pewno, na pewno jeszcze nas zaskoczy. Panie redaktorze, zgadzam się. Jeżeli to nawrócenie jest szczere, to dobrze, to powinniśmy się po chrześcijańsku jak najbardziej cieszyć. To jest, to jest bardzo ważne. Tutaj każda nawrócona owieczka jak najbardziej. No tylko obawiam się, że, że Rafał Trzaskowski tutaj swoją wiarę zmienia tak często jak, jak zdanie.
Po, podejrzewa pani, że po wyborach Rafał Trzaskowski straci wiarę.
Mam, mam ku temu powody, tak, żeby tak podejrzewać.
A, a ja... A ja chciałem zapytać się trochę o samą rzeczywistość sztabową i, po, i polityczną, ponieważ no, z tego, co ja rozmawiałem ze sztabowcami, ale najlepiej się z nimi rozmawia już po wyborach, to też można stracić wiarę w wiele rzeczy, ale wiarę w swoje otoczenie, właściwie dawne otoczenie polityczne, stracił chyba Michał Kamiński.
Tak.
No i cóż z naszym
Co tam
Czekamy, tak, na pana Michała
Michałem Kamińskim?
Platformie takie rzeczy, co, że ktoś siedzi z rodziną, że może chciałby o polityce?
Kamińskiego.
Nie, jak trzeba kogoś, to zadzwonię i mu nagadam i go nastraszę, bo to ulubione, prawda, bo jestem silna, duża, a co tam oni malutcy? Ich można straszyć, kierowców, takich Kamińskich, to można nimi pomiatać, bo my przecież ważni, mądrzy, Europa, to nam wolno, co chamom będziemy pokazywać ich miejsce. I właśnie mi pani marszałek chamowi pokazała miejsce.
Ja może wyjaśnię. Otóż Michał Kamiński poskarżył się w bardzo głośnej już wypowiedzi, że jak był w szpitalu, to niejaki Morawiecki, pomimo że Michał Kamiński codziennie apelował o to, żeby owego Morawieckiego zdjąć z urzędu, to Morawiecki zadzwonił i zapytał się, jak się czuje. Jak się okazało, zdrowiem się e, interesowała również jego koleżanka, e, marszałek Kidawa-Błońska, ale w nieco inny sposób. Otóż wedle Michała Kamińskiego kazała e, kierowcy szpiegować Michała Kamińskiego. No i on się poskarżył na, generalnie rzecz biorąc, tępienie swojej osoby, szpiegowanie przez swoje własne otoczenie polityczne, ale to nie jest jedyna historia taka, którą słyszałem, żeby przypomnieć Churchilla, który miał jednemu z młodych posłów od, odpowiedzieć, e, synu, naprzeciwko to są twoi e, przeciwnicy, a dookoła siedzą wrogowie, czyli ci...
Ja też słyszałam tę historię. Tak. Chyba prawdziwy wróg jest za tobą, chyba tak to było.
No właśnie, czy prawdziwy wróg jest za tobą, czy obok ciebie? Te różne wersje.
Tak.
No właśnie, jak pani weszła w tą politykę, została tym ornitologiem, który postanowił latać. Odkryła pani taki świat?
Znaczy ja uważam przede wszystkim, że, że kampania prezydencka to jest taki...
Nie powie mi pani prawdy oczywiście w tej sytuacji obecnej, ale
<laughs> Kampania, znaczy nie, powiem panu, ja w ogóle też lubię właśnie, lubię też, lubię też odpowiadać konkretnie.
półsłówkami. Pół...
Nie lubię takiego właśnie owijania w bawełny, do którego są przyzwyczajeni niektórzy politycy, że ja lubię jednak mówić wprost, jak pan mnie pyta, czy takie coś, czy takie coś mnie spotkało. Nie, szczerze mówiąc nie, ale też muszę tutaj zaznaczyć, że ja nie biorę udziału w takiej bieżącej polityce. Nie jestem członkiem Prawa i Sprawiedliwości, nie jestem posłem, nie jestem na co dzień w Sejmie, nie biorę udziału w, w obradach. Kampania prezydencka to jest naprawdę taki bardzo specyficzny moment, w którym być może e, nigdy nie weźmie udziału żaden polityk, tak? Żaden, żaden, żaden poseł, więc tu jest sytuacja zupełnie inna. Ja też bardzo dużo wyjeżdżam, nie jestem na miejscu, bo biorę udział w tych...
No ale Paweł Szefernaker, Adam Bielan to są politycy ostatecznie, którzy No, są też w tym sztabie i mają wpływ na jego działanie.
Tak, mają wpływ na działanie, ale tak jak mówimy, na co dzień nie mamy za dużo kontaktu, ponieważ ja cały czas jestem w trasie z Karolem Nawrockim i tam to, co mnie właśnie spotkało, to jest niesamowite takie doświadczenie właśnie dziennikarskie, życiowe, że kiedy my siedzimy w studiu, my w ogóle nie widzimy tych ludzi, jakie to są tłumy, jakie to są właśnie, jakie to są wspaniałe spotkania tych osób, które przychodzą do nas i które naprawdę czasami już, bo polityka, kampania wyborcza to jest naprawdę męcząca sprawa. Trzeba przyznać, nie można obijać się w bawełnę, to jest czasami tak, że, że podróżujemy po a, trzech województwach, odwiedzamy dwadzieścia dwa powiaty i to wszystko w trzy dni. Więc naprawdę oczywiście, że człowiek jest czasami zmęczony, to jest też kampania wyborcza, to jest taki maraton, tam są raz lepsze, raz gorsze chwile, czasami jest człowiek smutny, ale no, no przychodzą, nie wiem, nagle znajdujemy się w jakiejś niewielkiej miejscowości, gdzieś w Bieszczadach, przychodzą, przychodzą ludzie, którzy dziękują za tą pracę, którzy wręczają na przykład, mieliśmy takie własnoręcznie namalowane ikony Matki Boskiej, mówią, że dziękujemy za pani pracę, dziękuję za to, że pani tutaj jest, wiemy, że pani rodzina jest na miejscu, dziękujemy za to, że wspiera pani Karola Nawrockiego i to są takie momenty wzruszające, a których nie da się przeżyć w takiej pracy dziennikarskiej tutaj na miejscu.
Pani rzecznik, muszę zadać to pytanie, a nawet w tym przypadku pani Emilio, <laughs> ponieważ y, pani opowiada o tej fantastycznej atmosferze, dużo pracy, wyjazdy i tak dalej.
Jest, naprawdę, ale opowiadam też o zmęczeniu, mówię szczerze, to nie jest tylko tak, że jest kolorowo.
No, no a dzieci w domu i co? Ma pani dwójkę, ma pani dwójkę małych dzieci, które zostały, a pani ruszyła w tournée.
Są, tak, tak, tak. Tak, znaczy to też nie, nie do końca, że zostały, bo my rzeczywiście podróżujemy, na przykład trzy dni nas nie ma, ale potem wracamy i dwa dni jestem w domu, to też nie jest tak, że, że ja wyjechałam i, i pół...
Płaczą dzieci za mamą?
Nie no, mają świetną opiekę, ale tutaj z tego, z tego miejsca chciałabym podziękować mojemu mężowi, teściowej, bo rzeczywiście pan redaktor ma dzieci, no i wyobraża sobie pan z nimi tak zostać?
No mam dzieci, ale już, ale już, już, takie du- już takie duże.
<laughs>
Nie no, broń Boże, jak były małe, czasami zostawały, ale to może ze trzy razy, ze trzy razy do roku tak na tydzień, no.
Na jeden dzień. <laughs> Nie, no powiem szczerze, że też mieliśmy przed podjęciem tych zobowiązań zawodowych rozmowę z mężem na ten temat. No i gdyby mąż się na to nie zgodził, gdyby mąż, no jeszcze jest, jest jeszcze teściowa, gdyby mąż, no to nie, to nie mogłabym w tym wziąć udziału.
To, to do końca, to, ja znam, to, to, to do końca życia wypominałaby mu pani, że podciął pani skrzydła. E, co miał facet, co miał facet, co miał, no właśnie, co miał facet zrobić?
Może by tak było. <laughs> Ale też gdyby się nie zgodził, gdyby się, no zawsze mogę też powiedzieć, no zgodziłeś się.
Wszyscy to znamy. Mhm.
<laughs> Więc nie, no oczywiście, że jest, że jest, ale dzieci mają naprawdę doskonałą opiekę. Ja też uważam, że, że mama to jest tak samo, że tata to jest tak samo rodzic, jak i mama, bo rzeczywiście no często jest tak, że, że my pytamy no kobiety, a że mamy przez ten czas nie ma w domu, ale takiego pytania już nikt nie zadaje tacie na przykład, gdyby tata, no przecież mnóstwo mężczyzn tak naprawdę jest w kampanii wyborczej i prawie, prawie nikt o to nie pyta.
O, bardzo, bardzo, feminist, bardzo feministycznie e, zabrzmiała pani rzecznik.
<laughs> Nie, ja po prostu uważam, że tata to jest taki sam rodzic i też może zostać z dziećmi jak najbardziej.
No dobrze, to przejdźmy do dorosłych podopiecznych.
Mhm. Tak.
Co się stało Karolowi Nawrockiemu, że do momentu debat i wywiadu z kanałem Zero był zupełnie inaczej postrzegany?
Mhm.
Po wywiadzie z kanałem Zero zaczął być inaczej postrzegany. I uprzedzając opinię, że media zaczęły go inaczej przedstawiać i ludzie go innym zobaczyli, nie, nie tylko in, w inny sposób rozmawiał.
Czyli pan uważa, że to nie tylko kwestia tej otoczki medialnej, tak, pan redaktor?
Nie, był bardziej rozluźniony, był bardziej otwarty, bardziej szczery, przede wszystkim dotykał szerszej ilości, yy, szerszej ilości tematów.
Mhm. To znaczy ja przede wszystkim, tak jak powiedziałam, uważam, że kampania wyborcza to jest maraton. Karol Nawrocki nie był politykiem, tak? Mówi teraz, że już jest od tych kilku miesięcy politykiem, ponieważ jest kandydatem na prezydenta. Ale właśnie kiedy my wyjeżdżamy, kiedy, kiedy są te media, które, no nie ukrywajmy, sprzyjają Rafałowi Trzaskowskiemu. Rafał Trzaskowski ma nad sobą taki parasol ochronny, taką otoczkę ochronną i, i kiedy ciągle pojawiają się te pytania, to ja uważam, że y, można być w pewien sposób zablokowanym, w pewien sposób zestresowanym. Tutaj pojawia się mnóstwo pytań, ciągle artykuły, ciągle fake newsy, więc ja mam wrażenie, tak jak powiedziałam, to jest ten, to jest ten maraton. Karol Nawrocki po prostu już się rozgrzał i teraz powoli osiąga tą formę olimpijską. Myślę, że po prostu przez miesiące bycia w tej kampanii doszedł do tego momentu, kiedy, kiedy naprawdę otrzymał ten, kiedy ma w sobie ten format prezydencki, bo ja to też zauważyłam podczas debat, bo my też się nie znaliśmy, też go poznałam w grudniu i, i teraz widzę, że to jest zupełnie inny człowiek, że on się naprawdę, że on się naprawdę zmienił. Chyba też uwierzył, chyba dużo, dużo, dużo też uważam, że z takiej naszej prezencji zależy od tego, jak my się czujemy wewnętrznie.
Państwo,
I on naprawdę nabrał tego formatu prezydenckiego. Tak jak mówię, no, podczas debat patrzyłam, mówię, to jest prezydent.
Państwo narzekacie bardzo mocno na media mainstreamowe, szczególnie na telewizję publiczną.
Mhm.
Skądinąd słusznie, ponieważ ona niemalże otwarcie bierze udział w kampanii Rafała Trzaskowskiego.
Tak.
Natomiast z drugiej strony, kiedy spojrzałem ostatnio na tą rzeczywistość, to właściwie do drugiej tury, w drugiej turze w tym momencie już prawie, że wiadomo, że znajdzie się dwóch kandydatów, Rafał Trzaskowski i Karol Nawrocki.
Ale to chyba od zawsze było wiadomo.
Rafał, no...
Ja właśnie odnoszę wrażenie, że to była jedna wielka taka manipulacja.
Mentzen był, Mentzen był bliżej, a chyba to, że on nie znalazł się na tych debatach z zeszłego piątku, nie pomogło mu.
Mhm.
Mam takie wrażenie. Ale do czego zmierzam? Że z jednej strony to jest prawda to, co państwo mówicie, że Rafał Trzaskowski ma za sobą aparat państwowy, media, będzie organizowany koncert, gdzie zakładam, że siostry Przybysz będą albo, albo ktoś inny będzie, albo Krzysztof Zalewski zamiast...
No nie no, teraz już, panie redaktorze, teraz już ktoś inny powinien wystąpić, bo tak jak powiedzieliśmy, Rafał Trzaskowski przechodzi metamorfozę, więc, więc może bardziej a ktoś z tego katolickiego środowiska, może jakiś wykonawca.
No nie, ja rozumiem. Nie, to ja zakładam, ja zakładam, że... A, że, że będzie, nie ma Jana Pospieszalskiego z nami, ale że na przykład Jan Pospieszalski będzie śpiewał. No chyba wydaje mi się, że Dariusz Malejonek nie będzie wychwalał Rafała Trzaskowskiego, bo nigdy nie chwalił żadnych polityków, ale być może Krzysztof Zalewski zamiast tęczowej flagi tym razem będzie chwalił zdobywanie Kijowa przez Bolesława Chrobrego i chrystianizację Polski, albo, albo, albo siostry Przybysz będą pochwalać walkę z pogaństwem, czasami brutalną ze strony Chrobrego.
Albo Dariusz Malejonek, o. Mhm. Wszystko jest tutaj możliwe w tej kampanii.
Ale wracając do tego, okej, z tamtej strony jest gigantyczny walec, maszyna medialno-polityczna, zdecydowanie dominująca. Natomiast drugą taką maszynę mam wrażenie, że jako jedyny kandydat ma Karol Nawrocki. To jest po pierwsze Telewizja Republika, która dzisiaj jest potęgą medialną, naprawdę prawdziwą potęgą, jeżeli chodzi o polskie media. I wyjątkowo jednak czy litościwy, czy dobry stosunek do kandydata Krzysztofa Stanowskiego. Chyba po tym wywiadzie nikt nie ma wątpliwości, że on raczej z tych dwóch kandydatów stawia bardziej na Nawrockiego niż na Trzaskowskiego.
Yy, też, też wydaje mi się, że, że takich
Macie swoje, zmierzam do tego, że wy też macie swoje, że wy też macie swoje potężne media.
Tak, ale odnoszę wrażenie, że jednak ta ilość jest nieporównywalna, bo pan mówi o redakcji Republice, rzeczywiście jest też redakcja w Polsce dwadzieścia cztery. No Krzysztof Stanowski, to jest już jakaś jego osobista opinia. Rzeczywiście też uważam, że Karol Nawrocki wypadł świetnie w tym wywiadzie. Krzysztof Stanowski na to patrzy, oczywiście też widziałam, jak rzucili się na niego ci silni razem na Iksie, że to jest w ogóle skandal, że Karol Nawrocki się uśmiechnął w tym programie, że tutaj zadał jakieś miłe pytanie, więc od razu takie komentarze się bardzo, bardzo dziwne pojawiły. Krzysztof Stanowski jest dziennikarzem, no teraz też bierze udział w tym wyścigu prezydenckim, ale sam mówi o tym, że nie chce być prezydentem i on po prostu zobaczył, odnoszę wrażenie, fajnego gościa. Przecież wszyscy dostali u niego równe szanse. Rafał Trzaskowski również dostał zaproszenie do, do kanału Zero, ale Rafał Trzaskowski udziela się tylko i wyłącznie w swoich mediach, tak? To jest telewizja T V N czy też telewizja rządowa, o której pan redaktor wspominał. A powiem więcej, my też, tak jak powiedziałam, dużo jeździmy po Polsce i też w zakresie moich obowiązków jest organizacja wywiadów takich na szczeblu lokalnym, bo zawsze jak gdzieś jesteśmy, to jednak ta godzina jest poświęcona na media lokalne. Ja też pracowałam kiedyś w mediach lokalnych i wiem, jaki to jest, jakie to jest takie duże wyróżnienie i też wydarzenie tego typu wywiad dla, właśnie dla tych mediów lokalnych. No i byliśmy ostatnio w jednej z miejscowości. Już tutaj nie chcę mówić, gdzie i kto to był, bo tutaj nie chcę absolutnie jakiejś represji na tego pana, <laughs> na tego pana nie chcę przynieść, tak.
To dopiero, to dopiero po wyborach.
Ale zapytałam, zapytałam go, czy mówię, no czy był tutaj Rafał Trzaskowski? Mówi, tak, był całkiem niedawno. No mówię, no jak, miał pan wywiad? Nie, nie, tutaj była informacja z góry, że wywiadów nie ma. Więc Rafał Trzaskowski nie, to nie jest tylko tak, że, że nie przychodzi do Republiki czy do redakcji w Polsce dwadzieścia cztery. Tu jest chyba jakaś taktyka. Nie chcę podpowiadać oczywiście tamtemu sztabowi, tak, ale no wydaje mi się, że teraz, która już zupełnie została obalona i, i wszyscy to widzą, zupełnie nie udzielania się w mediach, zupełnie nie, nie rozmawiania tak naprawdę z nikim poza swojej, poza swojej bańki, a przecież prezydent ma być prezydentem wszystkich Polaków, więc zupełnie tego nie rozumiem.
Jeździcie nie tylko po terenach e, takich, na których Karol Nawrocki ma bardzo duże poparcie, załóżmy po Lubelszczyźnie czy Podkarpaciu.
Mhm, to prawda.
E, czy zdarzają się inne reakcje? Czy jesteście atakowani, krytykowani?
Szczerze mówiąc, bardzo rzadko. Nie przypominam sobie, były jakieś tam takie sytuacje z jakimś chyba transparentem, że ktoś, że ktoś trzymał jakiś transparent. Przyszedł też jeden zwolennik Rafała Trzaskowskiego, to też było ciekawe, Karol Nawrocki do niego podszedł porozmawiać, ale ja odnoszę wrażenie, czy nawet nie odnoszę wrażenia, wiem, że to tak jest, że ten cały hejt i takie naprawdę bardzo, bardzo nieprzyjemne komentarze, one są w internecie, to są właśnie te takie grupy internetowe tych, tych silnych osób, które podobno <laughs> trzymają się razem i tam oni wypisują wszystko, a, a ja rzeczywiście na żywo nigdy nie spotkałam się z żadnym negatywnym komentarzem. Karol Nawrocki również. Nie kojarzę takich sytuacji. Naprawdę, to jest niestety tak, że w tym internecie jest, nie wiem, pełna, pełna odwaga. Ludzie piszą naprawdę często też bardzo przykre rzeczy, ale, ale każdy, kto troszkę dłużej posiedział w tej branży, to wie, że tego się po prostu nie czyta i na to się nie zwraca uwagi. A w życiu, w życiu realnym nikt nie miałby odwagi takich rzeczy powiedzieć.
Kto wymyślił tęczowy proporczyk, który Karol Nawrocki podarował Rafałowi Trzaskowskiemu?
<laughs> Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Szczerze mówiąc nie wiem, nie wiem, kto to wymyślił.
A czy pani Biejat dziękowaliście państwo? Ponieważ bez tego nie byłoby to tak, tak naprawdę tak mocne i byłaby, no, moim zdaniem dość banalnym numerem wyborczym, bo przecież robił to Andrzej Duda. Natomiast, natomiast kandydatka, kandydatka Lewicy, d, można by powiedzieć, że turbo doładowała ten gest.
Mhm. Tak, ale byłam trochę, ja, ja też byłam zaskoczona po tych perturbacjach, o których sporo było w internecie. Udało mi się wejść na debatę i zobaczyłam ten, nie wiedziałam o tej fladze, nawet ja nie wiedziałam, szczerze mówiąc, że ta flaga się pojawi i, i stwierdziłam, no naprawdę, naprawdę dobrze to poszło, ale z drugiej strony w mojej głowie zapaliła się taka lampka. No naprawdę Rafał Trzaskowski mógł to wykorzystać na mnóstwo sposobów.
A Roman Giertych twierdzi, że to Adam Bielan ustalił z panią Biejat.
Ach, że razem z panią Biejat ustalił.
To nieprawda?
O, <laughs> no Roman Giertych twierdzi bardzo dużo rzeczy, które pojawiają się potem, tak jak powiedziałam, w jego wpisach internetowych, więc, więc nie, nic mi na ten temat nie wiadomo i szczerze wątpię, żeby tak było.
Jak patrzy się na sondaże,
Tak.
z jednej strony sytuacja Karola Nawrockiego się poprawiła przede wszystkim przez zadyszkę, mówiąc najbardziej eufemistycznie jego przeciwnika, ale w drugiej turze nie można oprzeć się wrażeniu, że cały czas macie szklany sufit, że tego konserwatywnego czy gotowego zagłosować na kandydata popieranego przez Prawo i Sprawiedliwość wyborcy jest wciąż troszeczkę za mało.
Mhm.
Czy wy nie macie takiego wrażenia, że nie trafiacie albo że nie ma jakiegoś przekazu także dla takiego odbiorcy centrowego, bardziej liberalnego albo nawet lewicowego, że Karol Nawrocki jest po prostu zbyt prawicowym kandydatem?
Mhm. Panie redaktorze, ale podobno niektórzy dziennikarze, publicyści twierdzą, że ten centrowy wyborca nie istnieje. Też są takie, są takie opinie.
Tak, mityczne. To jest to mityczne centrum, które nie istnieje, ale zawsze przez nie się wygrywa wybory.
Tak.
Ja wiem.
A jeśli chodzi...
I to niektórzy, niektórzy dziennikarze z prawa tak mówią.
Mhm.
Mówią przede wszystkim i tak, tak samo mówią niektórzy radykalni politycy.
Mówią to między innymi po to, żeby nie tworzyć sobie konkurencji, konkurencji dziennikarskiej w centrum wokoło obozu szeroko postrzeganej prawicy.
Czy jeśli chodzi o te sondaże, to my jesteśmy spokojni, bo rzeczywiście jeszcze przypominam sobie, gdzieś dwa miesiące temu pojawił się chyba taki sondaż internetowy dla redakcji Wprost, który mówił o tej tak zwanej mijance. No i wówczas już wszyscy, znaczy oczywiście nie my, nie sztab, ale tam już jakaś panika się pojawiła związana z tym, a, a my stwierdziliśmy, że należy zachować spokój, robić swoje, żadnej mijanki nie było i nie będzie. I, i też pojawił się taki sondaż tej pracowni O G B, czasami sobie patrzę na nich się Łukasz Pawłowski.
No ale teraz to wy walczycie, teraz to wy walczycie o mijankę w drugiej turze w stosunku do sondaży.
Eee... Tak, ale tak jak mówię, sondaże sondażami, trzeba robić swoje. Na pewno kluczowy będzie tutaj elektorat Konfederacji, nie ukrywajmy. Są różne też sondaże wewnętrzne mówiące o tym, że jednak no, mamy nadzieję, że tak się stanie, że jednak ta zdecydowana część elektoratu Sławomira Mentzena za, zagłosuje na Karola Nawrockiego. Myślę, że na pewno, jeżeli mówimy o drugiej turze, istotny będzie również wynik Szymona Hołowni czy też Magdaleny Biejat. Tak więc piłka jest w grze i wszystko się może wydarzyć. Ja uważam, że tutaj naprawdę mamy ogromne szanse na zwycięstwo, ogromne.
Yy,
<laughs> Pan redaktor taki zaskoczony.
czy, czy ka, yy, a w jakiej kondycji jest Karol Nawrocki w tym, w, te, w tym momencie?
Świetnej. Naprawdę, ale mówię to też od samego początku. A to jest człowiek niezwykle pracowity, naprawdę niezwykle pracowity, bo ta kampania, tak jak powiedziałam, jest bardzo intensywna. My jesteśmy w trasie już od grudnia. On dzięki temu sportowemu trybowi życia, o którym tyle się zresztą mówiło w mediach, tak, też takie dyskusje było, czy tego jest za dużo jednak, ale, ale tak jak powiedział Karol Nawrocki, no to pokaz, po prostu to pokazywały media, to był ten przekaz, który się przebijał.
A
On jest naprawdę w świetnej formie fizycznej, ale też psychicznej. Ja muszę sobie, tyle ile było ataków i tyle ile było fake newsów na niego, a on jest właściwie no, niezwyciężony.
widzi, widzi pani poważne błędy, które popełniono w trakcie tej kampanii w kontekście waszego sztabu?
W kontekście naszego sztabu poważne błędy. Nie, ja uważam, że kiedy, kiedy robi się tak dużo, kiedy robi się tak dużo, to oczywiście, że jakieś błędy się zgadzają. Myślę, że też na pewno organizacyjnie można, można było coś lepiej zrobić, ale to są takie sprawy, o których my wiemy wewnętrznie, czyli nie wiem, jakaś reklama spotkań, bo też niektórzy narzekali, czasami przychodzą na spotkania, mówią, a że, że za późno się dowiedziałem, więc oczywiście, że tak, ale ja uważam, że przy takiej intensywności, przy takiej intensywności działań nie da się nie popełnić błędów.
Czy w tej kampanii nie powinien być bardziej aktywny jednak sojusznik? Ono, oczywiście spadłyby gromy na niego za to, ale dużo osób twierdzi, że Andrzej Duda powinien no, bardziej być, mniej bym powiedział, obiektywny, jeżeli chodzi o kampanię wyborczą. Oczywiście jest prezydentem wszystkich Polaków, no ale wiadomo, że to jest kandydat jego obozu, bez względu jak te relacje by nie wyglądały pomiędzy różnymi grupami wewnątrz, czy to Prawa i Sprawiedliwości, czy generalnie rzecz biorąc prawicy.
Tak, panie redaktorze, ale ja uważam, że, nie, że wszystkiego nie trzeba mówić wprost. Moim zdaniem Andrzej Duda wielokrotnie pokazał, do którego kandydata jest mu najbliżej. Przecież były też zdjęcia, były też spotkania podczas tej kampanii wyborczej z Karolem Nawrockim. Były też spotkania nieoficjalne, o których nie informowaliśmy w mediach. O tym też mówił Karol Nawrocki, że to nie jest tak, że tylko podczas kampanii wyborczej widział się raz czy dwa z prezydentem Andrzejem Dudą. Ja uważam, że czasami takie poparcie subtelne jest dużo lepsze niż takie mówienie wprost o tym, kto co ma robić.
Przemysław, Czar- Przemysław Czarnek nie jest rozżalony, że nie został kandydatem?
Nie, wydaje mi się, <laughs> znaczy nie pytałam go o to, ale muszę tutaj bardzo pana, pana Przemysława Czarnka pochwalić w tej kampanii wyborczej. Uważam, że nawet jeżeli takie coś, nie wiem, bo tak jak mówię, nie znam go tak, tak dobrze, nie rozmawiałam z nim o tym, ale nawet jeżeli rzeczywiście chciał kandydować, jeżeli rzeczywiście, może to było jakieś jego marzenie, to naprawdę pokazał ogromną siłę charakteru i pokazał to, że można jakieś swoje ambicje, czy może, tak jak mówię, nie wiem, czy tak było, ale może jakieś swoje niezadowolenie zupełnie schować w kieszeń, ruszyć w Polskę i w stu procentach wesprzeć kandydata Karola Nawrockiego po prostu dla dobra Polski. Naprawdę ogromny szacunek do niego, jeżeli nas słyszy, pokazał niesamowitą siłę charakteru. Lubię takich ludzi. <laughs>
Publicystka, która postanowiła sprawdzić, jak to jest w tej rzeczywistości, którą opisujemy, czyli rzecznik kampanii Karola Nawrockiego, Emilia Wierzbicki.
Jest dobrze.
Dziękuję serdecznie.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.